Trzymając tą gazetę w ręce, wychodząc z mszy świętej i widząc zdjęcie błogosławionego Carla Acutisa, moi drodzy, miałem ciarki na plecach. Nie mam przypadku, że dzisiaj, kiedy chciałem puścić ten film, przychodzi do mnie z informacją, że już niebawem, w maju, będzie w kinach. Zapraszam wszystkich serdecznie do obejrzenia tego vloga, ponieważ widocznie musicie go obejrzeć. Witajcie, kochani. Dzisiaj dość szczególny dla mnie odcinek, ponieważ nie mam najmniejszych wątpliwości, że to, co teraz się dzieje, jest pokłosiem relacji z człowiekiem, którego już z nami nie ma. A ja myślę, że z nami jest i to bardzo, ale to bardzo nam pomaga. O kim mowa? Oczywiście o Wenantym Katarzyńcu, słudze Bożym, który podobnie jak kiedyś pomagał świętemu Maksymilianowi, tak dzisiaj pomaga nam. Ale to nie będzie jedyna postać, o którym wam dzisiaj opowiem. A tutaj taka mała reklamówka, z uwagi na to, że ostatnio poznałem bardzo ciekawego człowieka, który robi takie oto zaje fajne ciuchy. Piotr, bardzo ci dziękuję za przesyłkę, która już do mnie dotarła. Myślę, że pewna osoba się bardzo ucieszy, a wszystkich Państwa zapraszam, na dole jest link do sklepu Hope Piotra, który robi takie fajne rzeczy. Piotr, bardzo ci dziękuję, a wszystkich zapraszam do używania tychże oto ciuchów. To jak już wspomniałem o Wenantym, myślę, że nie ma przypadku tutaj, co się dzieje w moim życiu od blisko już sześciu miesięcy, ponieważ udaje mi się codziennie być na Eucharystii i powtarzam, nie ma w tym, zakładam, przypadku, że dobry Bóg przez ręce właśnie sługi Bożego Ojca Wenantego Katarzyńca, no tak rozpalił moje serce do tego, aby właśnie codziennie jako priorytet ustawić sobie właśnie bycie na Eucharystii. Czy to jest trudne? Tak, to jest pi- trudne. Dlaczego? Ponieważ codziennie w mojej pracy zawodowej spotykam różnych ludzi, kowalskich, przedsiębiorców, przeróżnych, którzy mają do czynienia i z biznesem, i nie tylko. I w różnych rozmowach wychodzi, że ogólnie oni nie mają czasu. Powiem inaczej, to już było mówione w podcastach Weny do życia, gdzie okazywało się, że ci ludzie nie mieli czasu na to, żeby nawet nowennę odmówić, co dopiero iść do kościoła codziennie. Pomysłem moim była jedna bardzo ciekawa historia, ponieważ zadzwoniłem do kilku, mówiąc, to jak nie masz czasu, to zadzwonię do ciebie tam wieczorem i co? I porozmawiamy. Jak myślicie już, co było przedmiotem naszej rozmowy? No oczywiście odmawialiśmy nowennę. Tak, z kilkoma osobami rozpocząłem odmawianie nowenny i to się działo właśnie przez telefon. Na efekty nie trzeba było długo czekać, bo jak słyszałem historię, zresztą są one w podcastach, ci ludzie absolutnie doświadczyli łaski. Jedna osoba znalazła inwestora na pięćset tysięcy złotych, ktoś zmienił pracę i tak dalej, i tak dalej. Jest tego naprawdę tona historii, które również mogą i ciebie, szanowny odbiorco, zaintrygować do tego, aby poznać historię, życie sługi Bożego Wenantego Katarzyńca. Jak już opowiadałem, jego życie zgoła odmienne od mojej filozofii kiedyś, I myślę, że dlatego tak bardzo przyciągnęło mnie to do tego, aby poznać tą postać, zacząć żyć jego życiem i niewątpliwie nowenna, którą odmawiałem chyba już dziesiątki razy, sprawiła, że to serce się rozgrzało. Rozgrzało się do tego, aby codziennie spotkać się z Panem. I co wam powiem? To jest świetna historia. Nie ma, nie da się, nie ma, nie mam czasu. To zależy tylko i wyłącznie od ciebie, czy zechcesz tak naprawdę go odwiedzić. Czy zechcesz karmić się Jego świętym ciałem, Jego świętą krwią? Nieprzypadkowo, przypuszczam znowu, Pan dał mi łaskę skosztować Jego najświętszej krwi. Wierzę, że te historie coraz bardziej ubogacają i dają też odwagę, żeby Tobie o tym opowiedzieć w dzisiejszych dość trudnych czasach, gdzie mało kto Cię pewnie będzie namawiał do tego, żeby codziennie odwiedzić Kościół, iść na mszę świętą i tym bardziej być w łasce uświęcającej, aby móc spożywać Jego ciało. I tak sobie myślę, co by było, gdybym się w tym nie rozkochał? Gdzie by moje życie zawędrowało? Pewnie chciałbym być jeszcze lepszym przedsiębiorcą, jeszcze więcej osiągać. A dzisiaj, uwierzcie mi, do szczęścia niewiele potrzeba, a to, co chcemy tak naprawdę wielokrotnie mieć, zdobywać i osiągać, nie zawsze pochodzi od niego. Bo ja dzisiaj wiem jedno. Niejednokrotnie dostawałem absolutnie wszystko, co gdzieś tam sobie wyobrażałem, że jest mi niezbędnie potrzebne do życia. I okazuje się, że dobry Bóg dawał mi to wszystko po to, żebym się czasami przewrócił, żebym się długo nie mógł podnieść i zrozumiał, że to nie było dobre dla mnie. To było dobre dla mojego ego, dla mojego widzimisię. Na pewno nie było to drogą, którą chciałby on, abym podążał. I tu kolejna historia opowiadana już wielokrotnie. Od właśnie pół roku nie mam innych pragnień, jak tylko proszę Boga właśnie podczas mszy świętej, aby jutro również mnie przyprowadził, aby mógł spożyć Jego ciało i krew oraz aby prowadził mnie drogą, którą On chciałby, abym podążał. I oczywiście przez ten czas było wiele trudności. Mamy małe dzieci, jak pewnie już wiecie. Nie pomaga to, aby codziennie wybrać się rodziną do kościoła i odwiedzić Pana. Wielokrotnie choroby, różne inne sytuacje losowe, prywatne, zawodowe mieszają, a wiemy, kto próbuje mieszać, w tym myślę, że naprawdę Bożym dziele. I okazuje się, że jeżeli tylko i wyłącznie zawierzymy to Panu i będziemy Go błagać codziennie, aby nas właśnie do siebie przyprowadził, On jest hojnym dawcą, da ci nadmiar tego, czego oczekujesz. Ale jeśli to będzie zgodne z Jego wolą, widocznie to jest zgodne z Jego wolą, abyśmy spożywali Jego ciało i, i pili Jego krew. Być przy Nim dzisiaj dla mnie jest czymś jakby ponadwymiarowym. Ciężko określić, porównywać do tego myślenia, które było kiedyś, a które jest dzisiaj. Naprawdę niewiele potrzeba do szczęścia. Naprawdę. Wystarczy tylko oddać życie Jemu, On je poprowadzi, a my będziemy szczęśliwi. Po co kombinować i po co cudować? Ale a propos takich trudności, kontynuując ten wątek, Słuchajcie, wielokrotnie gdzieś wyjeżdżamy. Nie zawsze jest czas i miejsce na to, aby zaplanować tak zero-jedynkowo to, jak będzie wyglądała niedziela, a też i każdy kolejny dzień. I zdarzają się takie sytuacje, kiedy muszę wyjechać służbowo do Warszawy czy też do innego miasta i okazuje się, że będąc tam na konferencji, będąc tam na jakimś wykładzie, i okazuje się, że pomimo faktu, że trzeba wstać o czwartej rano, jechać pociągiem, być na tych konferencjach, jest możliwość bardzo prosta, aby być u niego. Okazuje się, że niewiele potrzebujemy, bo w tygodniu msza nie trwa godzinę, trwa raptem, daj Boże, blisko pół godziny. Chociaż znam przypadki espresso po piętnaście minut. Panie Boże, ratuj takie sytuacje i daj opamiętanie. Natomiast w normalnych okolicznościach przyrody, kiedy zaplanujemy sobie, że będziemy na tej mszy, pytanie, jak to zrobić? Jest to prostsze niż może ci się wydawać. Moi drodzy, do tego, aby zaplanować w podróży, na wakacjach, spotkanie z naszym Panem, naszym zbawieniem i drogą, prawdą i życiem, potrzebujesz, no wybaczcie, na przykład telefonu, który każdy z was ma w ręku i dzisiaj to, co wam powiem, no może być już brzemienne w skutkach, ponieważ wiedząc to, planując takie rzeczy, no nie możesz powiedzieć, że nie wiedziałeś, bo już dzisiaj będziesz wiedział, jak to zrobić. Kochani, jest taka bardzo fajna aplikacja, tutaj będziecie widzieć, co tam się z tym tematem dzieje. Aplikacja nazywa się Do Kościoła. Link do aplikacji będziesz miał poniżej. Jak to działa? Załóżmy, że planujemy wyjazd właśnie do Warszawy. E, wpisujemy, albo inaczej wybieramy nawet z listy miasto, do którego chcemy zaraz się udać, aby znaleźć najbliżej naszego miejsca e, kościół. Co więcej, moi drodzy, znajdziecie kościół w poszczególne dni, e, jak również i w soboty. Co więcej, moi drodzy, jak sobie zobaczycie, na samym dole będzie mapa, którą możecie sobie powiększać i widząc, gdzie jesteście dzisiaj, widząc w obszarze waszego miejsca pobytu kościoły, zaznaczę, o danej godzinie, którą sobie wy założycie, że powiedzmy chcielibyście o godzinie piętnastej w sobotę znaleźć mszę świętą i okazuje się, że o piętnastej dzisiaj może takiej mszy nie być. Ale jak zobaczymy osiemnastą, zobaczcie, ja to pokazuję wam akurat z mojego punktu widzenia, naj... Warszawa jest daleko, ja jestem w Krakowie, ale gdybyśmy byli właśnie w Warszawie, widzielibyście analogiczną historię od was dwa kilometry, pięć kilometrów. Tu jest informacja o y, jakie mszy święte są właśnie w sobotę, w jakiej odległości.
Więc moi drodzy, nie masz dzisiaj chyba wytłumaczenia na to, żeby w danym momencie po prostu nie być w kościele. Co więcej, bardzo ciekawą też myślę, że opcją jest, jak zmienimy miasto i wam pokażę absolutnie ode mnie yy, o godzinie na przykład wspomnianej piętnastej, czy będzie jakaś msza święta. Zobaczcie, jak najbardziej. Mamy mszę świętą w parafii na Węgrzcach. Dojazd do tej parafii nawet będziesz miał, klikając w Google, otwierając mapę i cię nawigacja poprowadzi. Myślę, że świetnym, naprawdę świetnym narzędziem dla tych, którzy podróżują, a chcieliby jak najczęściej być jak najbliżej Pana, spożywać Jego ciało. Moi drodzy, nie mam wątpliwości, że to jest coś, co będzie nas uświęcać, będzie nas prowadzić, będzie nas jeszcze bardziej przybliżać do Niego, przybliżać do świętości. Dokładnie taki sam układ znajdziesz na komputerze, jeśli chciałbyś się po prostu przygotować do tej wędrówki, pielgrzymki, wycieczki, zwał jak zwał, nawet wakacje, bo one się zbliżają zaraz. Dzisiaj majówka. Ciekawy jestem, czy byłeś dzisiaj w kościele. Warto korzystać z nowych technologii, które nie są już takie pewnie nowe, bo ktoś bardzo sprytnie podpowiedział nam, jak możemy być blisko, czasami będąc daleko, bo nie wiemy, jak możemy tam dotrzeć. Moi drodzy, ciężko mówić, że się nie da. Nawet będąc w trasie, będąc na konferencjach, będąc na różnego rodzaju delegacjach, jest świetna aplikacja, która mnie dzisiaj zaprowadziła właśnie do tego kościoła. Po co? Aby właśnie trwać, aby właśnie trwać na tej modlitwie, aby być z Panem, aby móc spożywać Jego ciało. Dlatego, bracia i siostry, nie poddawajcie się, próbujcie codziennie jak najczęściej być u Pana i karmić się Jego najświętszym ciałem, aby nas ono zbawiało. Mi się udało wczoraj, dzisiaj, od pół roku, więc wierzę głęboko, że i Tobie też to może się udać. Trzymam za Ciebie kciuki. A na dowód, jak ważne jest właśnie przyjmowanie ciała Pana Jezusa, niech będzie dzisiejsze, bo dzisiaj właśnie nagrywamy ten odcinek i on widzę, że będzie troszkę dłużej nagrywany. Dzisiejsze czytania. Zaczniemy od psalmu responsoryjnego. Refren. Całemu światu głoście Ewangelię. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim jestem. Alleluja, alleluja, alleluja. Kochani, jeżeli to mówi nam Jezus Chrystus, To po co my kombinujemy? Szukamy szczęścia wszędzie, tylko nie tam, gdzie On nam powiedział, że ono jest i tam je znajdziemy. Ale żeby było ciekawiej, posłuchajcie Ewangelii. Ewangelia Jana, szósty rozdział, pięćdziesiąt dwa do pięćdziesiąt dziewięć. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Moje ciało jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a pomarli. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, nauczając w synagodze w Kafarnaum. Oto słowo Pańskie. No dobra, przeczytałem i znowu mam ciarki. Ciarki dlatego, ponieważ już od dłuższego czasu zanurzam się w czytaniach, zanurzam się w poznawaniu osób, które właśnie zakochały się w Eucharystii. Osoby, które były codziennie w kościele. Osoby, które chciały po prostu być blisko Boga. Moi drodzy, takich ludzi naprawdę jest wiele. Marta Robin. Jest to postać absolutnie nie do wiary. Jak można przez pięćdziesiąt dwa lata nie spożywać nic, uwaga, prócz Najświętszego Sakramentu? Ja wiem, przykład absolutnie z czapy, absolutnie z kosmosu. I jak to jest możliwe? No jest możliwe, jeśli w to po prostu uwierzymy. Nie mogła jeść nic innego, mogła spożywać Najświętszy Sakrament. I okazuje się, że Pan Bóg utrzymywał ją przy życiu przez ponad pięćdziesiąt dwa lata. Ale żeby było jasne, to są fakty. Marta Robin, pięćdziesiąt dwa lata, nie spożywała nic innego poza Najświętszym Sakramentem. I tutaj mógłbym wymienić jeszcze kilku, wielu innych już świętych, błogosławionych albo świeckich ludzi, którzy właśnie w taki sposób żyli, tylko i wyłącznie karmiąc się Najświętszym Sakramentem, chodząc codziennie do kościoła. Po co wam to mówię? Aby pokazać przykłady z życia, ale uwaga, podam wam przykład, który przyszedł do mnie też, uważam, nieprzypadkowo. Niedawno w rozmowie z jednym z księży usłyszałem nazwisko, uwaga, Carlo Acutis. Dlaczego ktoś mi o nim powiedział? Słuchajcie, Wiadomo, nieprzypadkowo. Ale jakbyście sobie wyobrazili młodego chłopaka, który żył niedawno, naprawdę niedawno, bo jak usłyszycie, że w dwa tysiące dwudziestym była jego beatyfikacja, miał piętnaście lat, jak umarł w dwa tysiące szóstym roku. Ale dlaczego ten Karl tak bardzo mnie ujął? Mianowicie dlatego, ponieważ po prostu chodził codziennie do kościoła, nie odpuszczał żadnych możliwości, przyjmował codziennie Najświętszy Sakrament, ale co bardzo mnie tutaj zaintrygowało, to to, że nazwano go, uwaga, influencerem Pana Boga. Wyobraźcie sobie młodego człowieka, który robi strony internetowe parafii, ro-, robi różnego rodzaju wystawy, wystawy bardzo ciekawe, odeślę was do linków w tym, pod tym filmem, bo możecie sobie po prostu je ściągnąć, zobaczyć, że ciało i krew naszego Pana, nawet powiem szczerze, w to nie trzeba dzisiaj wierzyć, tylko to trzeba zobaczyć, przeczytać. A wtedy racjonalny, że tak powiem, mózg powie ci, no tak, w to powinieneś już wierzyć, ale jak to powiedział Pan Jezus, błogosławieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Dlatego wiesz na pewno, co się dzieje na mszy świętej. Wierzę głęboko, że nie masz wątpliwości, że to faktycznie jest ciało i krew naszego Pana, ale są też dowody, gdzie Pan Jezus objawił się nam, abyśmy jeszcze bardziej w to uwierzyli. Okazuje się, że w całym świecie, w różnych miejscach, w różny sposób objawia siebie w taki niespotykany sposób, że nie sposób w to nie uwierzyć. Nawet ludzie nauki, którzy próbowali podważać różnego rodzaju cuda, udowadniali, że to faktycznie nie ma co dyskutować. Tak jest. To jest na przykład żywe ciało, to jest żywa krew, to jest kawałek mięśnia sercowego, z którym się już nie polemizuje. To faktycznie tam się znalazło. Do obejrzenia tych wszystkich materiałów z całego serca was zachęcam. Ale co więcej, w kontekście Karla, to w jaki sposób on żył. On był bardzo normalny, bardzo na te czasy. Nastolatek, który biega, gra w piłkę, tworzy muzykę elektroniczną, ale też właśnie zajmuje się przez ewangelizację w sieci. Dlaczego taki przypadek? Dlaczego taki przykład? Okazuje się, że od ponad trzech lat, czterech już prawie, ja pracuję tylko zdalnie. Okazuje się, że można. Nawet staram się jakkolwiek opowiadać o Panu Bogu właśnie w taki sposób. Może nieprzypadkowo właśnie przyszedł do mnie i Karl, aby może wesprzeć moje działania. Daj Boże. Błogosławiony Carlo Acutis jest już w niebie, ogląda oblicze naszego Pana i nie mam, znowuż powiem, wątpliwości, aby prosić Jego o łaski, o wypraszanie tych łask przed obliczem naszego Pana, aby wsparł i moje działanie w tym moim dzisiaj ewangelizowaniu. A pokazując jeszcze, jak bardzo od najmłodszych lat ukochał Pana Jezusa, to uwaga, w wieku siedmiu lat, dużo wcześniej niż jego rówieśnicy, przystąpił do Komunii Świętej. Był testowany, czy już jego pojmowanie tej rzeczywistości jest, że tak powiem, odpowiednie. Okazało się, że tak. Był nawet kilka kroków dalej od świadomości jego kolegów i zgodzono się, aby przyjął Najświętszy Sakrament właśnie mając siedem lat. Takim ciekawym zdaniem Carla jest porównywanie dzisiaj pielgrzymek, tak to powiem trochę ogólnie. Dlaczego? Bo mówił, że jesteśmy o tyle w lepszej sytuacji od ludzi, kiedy żyli za czasów Pana Jezusa, ponieważ aby go spotkać, musieli przemierzać kilometry, aby się z nim spotkać. Co my dzisiaj możemy zrobić? No nic prostszego jak właśnie pójść do kościoła, będąc na mszy świętej, przyjąć Jego ciało. Będziemy zespoleni razem z Nim. Nie ma bliższej formy na te czasy. Nie ma lepszej możliwości. Zresztą o nią sam Pan Jezus prosił. A jego stwierdzenie, że Eucharystia jest autostradą do nieba, już jest dość sławne w świecie, ponieważ uważał, że nie ma szybszej drogi, jak właśnie Eucharystia, do tego, aby znaleźć się w niebie. A przecież chyba ty, ja, ty też, właśnie tam zmierzamy. Mam rację? Jako jeszcze jedną ciekawostkę chciałbym, żebyście wiedzieli, że ta jego świętość była czysta. Dlaczego? Bo Karl, uwaga, raz w tygodniu chodził do spowiedzi. Wyobraźcie sobie, że czasami nam się zdarza nie być przez kilka miesięcy, a ten młody człowiek korzystał z oczyszczenia raz w tygodniu. Słyszałem kiedyś taką bardzo mądrą historię. Ksiądz podczas spowiedzi zaczął dopytywać o grzechy penitenta, no i okazało się, że ten penitent jest bez grzechu. Więc poprosił go bardzo grzecznie, że skoro nie ma, nie czuje, żeby jakiekolwiek inne grzechy miał, żeby zrobił sobie zdjęcie i żeby dał temu księdzu to zdjęcie, bo on sobie powiesi na ścianie, będzie się do niego modlił. Teraz zastanówmy się wspólnie, ty, ja, czy aby na pewno jesteśmy tacy bez grzechu, żeby przynajmniej raz w miesiącu nie pójść do spowiedzi, już nie pomnę o dłuższym okresie czasu, ale miejcie z tyłu głowy, że Jan Paweł drugi, święty, wielki nasz święty, chodził również raz w tygodniu. Przypadek? Ci ludzie wiedzą, co robić, żeby być blisko Pana, żeby być cały czas w łasce uświęcającej.
Tylko dlatego, żeby właśnie być jak najbliżej, żeby być bez grzechu. Mając piętnaście lat, Karl zachorował na bardzo ciężką chorobę, ponieważ była to białaczka. Już wiedział, że jego czas się kończy. Wiedział również, że chciałby być pochowany blisko świętego Franciszka i chciał być pochowany w Asyżu. Teraz wyobraźcie sobie sytuację, że podczas beatyfikacji otwarto jego trumnę, oglądania jego zwłok, które, uwaga, po tylu latach nie rozkładają się. Praktycznie bez drobnych korekt na twarzy okazuje się, że jego ciało jest niezmienne. Jak myślisz, czy przypadkiem nie jest to przypadek, czy wspomniany Najświętszy Sakrament nie uświęcił tak bardzo tego ziemskiego naszego przyodzienia? Pan Bóg tym właśnie chciał udowodnić, że da ci życie właśnie przez ten element układanki, którą jest Eucharystia. Jak sam zobaczysz, jest to pewnie pierwszy błogosławiony, który pochowany został w dżinsach, w koszulce, w bluzie i w trampkach. Znasz takiego? To jest to, co powiedziała jego mama, Antonina Salzano, mówiąc, i tu uwaga, to, co mówił o ojcu Wenantym święty Maksymilian Kolbe, że uczynił życie, zwykłe życie niezwykłym. Moi drodzy, szukamy kwadratury koła wielokrotnie, a okazuje się, że tak niewiele potrzeba do tego, aby być szczęśliwym. Zawsze powtarzam, od niedawna <laughs> już, bo pewnie kiedyś miałem takie ciągoty, ale dzisiaj faktycznie trumna nie ma kieszeni. Nie zabierzemy tych wszystkich dobrodziejstw, za którymi dzisiaj tracimy życie, do trumny i kiedyś ktoś nas zapyta, co tam na ziemi uczyniłeś. Ty i ty i ty też. No ja. Dlatego rozważajmy to, czy warto, czy też nie warto iść drogą sprawdzoną, udeptaną ścieżką przez takich ludzi właśnie jak Sługa Boży dzisiaj jeszcze, dzisiaj jeszcze, e, ojciec Wenanty Katarzyniec i dzisiaj wspomniany i tak szerzej omawiany Carlo Acutis. A jeszcze jak wam opowiem, jakim planem na życie kierował się Karl, to już w ogóle będzie to kropką nad i. Mówił, że zawsze chce być zjednoczony z Chrystusem. I mówi to nastoletni chłopak. I co jeszcze bardzo ciekawe, podczas swojej choroby mówił, że ofiarowuje swoje cierpienie za Kościół i za papieża. Wiecie dlaczego? Aby nie iść do czyśćca. Chciał iść prosto do nieba. Dzieją się już cuda za jego wstawiennictwem, dlatego mógł zostać błogosławiony, więc na pewno jest w niebie. Ale zobaczcie, jaką filozofię życia miał ten młody człowiek. Kto chciałby mieć podobną?
Chciałbym mieć. Przyznaję się bez bicia. I jeszcze jedną rzecz zacytuję odnośnie sakramentu pokuty, ponieważ Karl mówił, że z balonu, który ma wznieść się wysoko w powietrze, trzeba wyrzucić balast. Tak samo dusza, aby mogła się wznieść do nieba, musi się uwolnić także od drobnych ciężarów, jakimi są grzechy powszednie. Takie przemyślenia Carla na temat grzechu i spowiedzi przybliżyły go do Eucharystii, a ta była jego autostradą do nieba. Moi drodzy, grzechy powszednie, oczyszczanie, wyrzucanie balastu. Zobaczcie, to nie chodzi o to, żeby spowiadać się tylko i wyłącznie z tych poważnych, ciężkich i trochę przymykać oczy na te drobne. Typu zdenerwowałem się na moją żonę i powiedziałem jej dosadnie dużymi literami. Musiałem? Może nie musiałem. I myślę, że tutaj właśnie tkwi taki ideał świętości, żeby widzieć te rzeczy małe, ale z tych małych robić rzeczy wielkie, tak jak to właśnie robił ojciec Wenanty i nie mam najmniejszych wątpliwości, co robi teraz i co pewnie będzie robił Karl, bo dopiero pewnie jego świętość tak naprawdę wybucha. Niedawno odszedł z tego świata i już pociągnął za sobą wielu młodych. Młodych, dla których dzisiaj świętością jest YouTube, influencerzy i wszystkie inne historie, które nie są bliskie Bogu. Dla wielu to będzie daleka historia, ale daj Boże, że właśnie może przez te narzędzia, może przez tą sieć i Karla poznają, aby wejść na tą drogę, aby coraz częściej być z Panem, aby coraz częściej Go spotykać i zacząć się zbawiać. Bo ta droga do nieba niestety, a może i stety, jest trudna, jest wymagająca, ale na końcu czeka nas życie wieczne. I jak już pewnie wielokrotnie słyszeliście, właśnie to, za czym gonimy, za tą sławą, za tymi pieniędzmi, żeby mieć więcej, ale jest wprost napisane, trudno będzie bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Pytanie, czy jest, czy warto jest dzisiaj za tym biegać, zatracając to, co jest ważne? Dlatego, jak to mówię trochę w moim biznesie, chroń to, co jest ważne i właśnie dbaj o to, aby Pan Jezus, Pan Bóg, twoja wiara, twoje pragnienie zbawienia było na pierwszym miejscu. Zrób sobie taki challenge chociaż, chociaż przez tydzień, odmawiając może na przykład właśnie nowennę do sługi Bożego Ojca Wenantego Katarzyńca, do, może nie do, ale przez jego ręce i jego wstawiennictwo. Niech dobry Jezus Chrystus wysłucha tej modlitwy i uświęci cię przez te dziewięć dni. Tutaj też będzie link do tejże nowenny. Zachęcam cię, na pewno i ty masz swoje prośby, na pewno i ty masz swoje troski, udręki. Nie mam wątpliwości, że jeżeli tą drogą będziemy naprawiać nasze życie, będziemy prosić dobrego Jezusa Chrystusa o pomoc jako naszego orędownika w niebie, Wyprostujemy nasze ścieżki. Tylko pytanie, czy chcemy. Ja chcę, więc postawiłem jako punkt honoru być codziennie na Eucharystii. Proszę z tego miejsca i ciebie, i ciebie też, abyś zmówił zdrowaśkę, abym wytrwał w codziennej obecności na mszy świętej i przyjmowaniu Najświętszego Sakramentu. Jeśli możesz poświęcić mi te dwie minuty, będę ci bardzo, ale to bardzo wdzięczny. I puentując może ten vlog, Karl powiedział jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. I dzisiaj na te czasy, gdzie robimy wszystko, co inni robią, plagiatujemy, kopiujemy i próbujemy pokazać siebie niestety, ale nie siebie, ale jakąś swoją maskę. Karl powiedział bardzo ważną rzecz. Rodzimy się, rodzimy się jako oryginały, a umieramy jako fotokopie. Dlatego proś, codziennie proś dobrego Pana, aby nie pozwolił ci stać się fotokopią, fotokopią siebie, fotokopią najlepszą, choćby, ale nie oryginalną. Pan Bóg cię stworzył idealnego. Pan Bóg cię stworzył na swój obraz i podobieństwo. Do Niego się przypodobaj. Rób wszystko, aby być podobnym do Niego, a nie do, do tego świata. To cię zgubi i nie zaprowadzi cię do Niego. A gdzie cię zaprowadzi? Myślę, że dobrze wiesz. Dlatego jeszcze raz dzisiaj dziękuję Piotrowi za tą świetną koszulkę. Zobaczycie zaraz jeszcze inne, bo mam zamiar się zaopatrzyć w ciekawe jego produkcje. A ciebie zapraszam do subskrybowania. Zostaw łapkę, skomentuj. Chciałbym, żeby ten kanał jeszcze bardziej się rozwijał. Wierzę głęboko, że te treści i te challenge, które tutaj ci proponuję, absolutnie, ale to absolutnie będą wielką dźwignią do tego, żeby duchowość wybuchła, aby twoja bliskość przy Panu nagle zmieniła swój wymiar. Nagle okazała się, że jest żywa, prawdziwa, a co więcej, ty zaczynasz już za tym tęsknić. Tak, można tęsknić za kolejną mszą świętą, czego ci z całego serca życzę. Do zobaczenia następnym razem.